Cześć!
Cześć.
Witamy Was w kolejnym odcinku. Dziś chcielibyśmy zaprosić Was na unboxing tej oto paczki nadesłanej do nas przez Cezarego J K. Zapraszamy.
Zapraszamy. Dzięki, Aguś, serdeczne za wprowadzenie. Coraz lepiej to wychodzi. <laughs> Prawda?
Coraz częściej mnie do tego zmuszasz.
Oj tam, oj tam zmuszasz od razu, tam nie czepiamy się, żadne zmuszasz, staram się, żeby było miło.
Bardzo.
No oczywiście, że jest miło, jest miło. Oj tam, co machasz głową, że nie. <laughs> Jest miło, dobra. A teraz przechodzimy do rozpakowania tej paczuszki. Yy...
To ostatni raz.
Tak. <laughs> Dobra, ostatni raz. Dobra, zobaczymy. Nie do rozpakowania, na razie do omówienia. Otóż paczuszkę tą yy, przysłał do nas, jak Agnieszka przed tym mówiła, Cezary J K. I teraz muszę wam powiedzieć tak, tak szybko, postaram się, bo ktoś mi napisał ostatnio w komentarzu, że jestem gaduła. Sorry, nie pamiętam twojego niku, ale <laughs> no tak, trochę jestem gaduła. Jestem gaduła, jestem też.
No zdecydowanie. Tutaj komentarze, że za mało się odzywam, ale jak tu w ten potok słów się wtłamsić gdzieś.
Ale staram się, żeby było, żeby było miło, rozwijam się w tym kierunku, coś z tego będzie.
No właśnie. <laughs>
Paczka od Cezary, od Cezarego J K. I teraz tak, dlaczego ta paczka jest dla mnie taka ważna? Otóż teraz muszę wam powiedzieć kwestię, wytłumaczyć wam, o co mi chodzi z tym moim YouTube'em. Po co robię to, co robię, dlaczego to robię. Otóż po pierwsze, jest to dla mnie taki, taka kwestia, taki hobby, kwestia hobbystyczna, tak? To jest dla mnie hobby, dlatego to robię, ale dzięki YouTube'owi, dzięki temu kanałowi na YouTubie, no poznałem, yy, poznaliśmy w sumie, no Agnieszka też tam kilka osób, te, te wszystkie maile czytamy i tak dalej, yy, czyta za, razem ze mną. Poznaliśmy naprawdę fajne osoby, kilka fajnych osób. Oczywiście pozdrawiamy was wszystkich, wszystkie osoby, które piszą mi komentarze pod filmami, bo one są naprawdę fajne, naprawdę fajne, naprawdę się z nich cieszę. Jednakże poznałem taką garstkę osób, z którymi mam taki kontakt, yy, taki non-stop tak naprawdę i właśnie dlatego to robię. Cieszę się, że mogłem poznać te osoby, yy, bo jest to dla mnie ważne. Po pierwsze, to samo hobby, które, które nie wiem, wyznaję, dobre słowo, wyznaję? Może być wyznaję. Wyznaję ja, uznaję ja, które mam ja. Po drugie, naprawdę fajne, takie szczere osoby, takie właśnie osoby sobie cenię. To są naprawdę fajne znajomości i naprawdę na lata. Pomimo tego, że na razie może tylko tak mailowo, ale mam nadzieję, że kiedyś to się zmieni. No będziemy się starać gdzieś jeździć, nie? Na jakieś tam eventy. Nie wiem, kiedy jest najbliższy event, ale do Wrocławia mamy blisko, no już o tym mówiliśmy chyba, nie? Prawda?
No, mówiliśmy.
Bo to jest tak, ja mam chęć, ale Aguś y, ma samochód i Aguś, bo Aguś ma diesla i, i się po prostu o, taniej jeździ.
Oj, oj, oj.
No.
<laughs> Więc wszystko zależy ode mnie.
Tak jest, wszystko zależy od Agnieszki, jakby nie patrzeć. Ale tak, będziemy się starać, starać gdzieś na jakichś eventach pojawić w tym roku, taką mam nadzieję, i poznać wszystkie te osoby, poznać no wiele z was, wiele z was. Taki, taki mam mój plan. I właśnie tak, dlatego prowadzę ten kanał, dlatego to robię, dlatego ta paczka jest dla mnie jedną taką z, to jest takich szczególnych paczek, dlatego się bardzo z tego cieszę, dlatego wszystkich was pozdrawiam i ciebie, Cezary, również. Oczywiście, ale o tym wiesz, bo przecież piszemy maile non-stop i tak dalej, także dobrze o tym wiesz. Dobra, a teraz <laughs> starczy już tego, bo się znowu rozgadałem. Należy przejść teraz do rozpakowania paczuszki.
Może ja będę pomocą techniczną. Chociaż na tym się znam, jeżeli chodzi o retro.
To znaczy tak, Aguś po prostu teraz stwierdziła śmiało, że umie się obsługiwać nożem lepiej niż ja, także tak jest.
No zdecydowanie nie da się ukryć, przyznaj.
<laughs> Także przyznaję. Dobra, także no teraz Aguś otworzy tą paczuszkę i zobaczymy, co nam Cezary tutaj przysłał. Za moment lecimy z tematem. Dobra, a więc przekazuję tutaj narzędzie zbrodni. Trzymaj sprzęt. Oj, włochaty.
A, a co, co to za czarne włosy?
Jakiś, jakiś włochaty, no nie wiem, sorry. Dobra, Aguś, teraz lecisz z tematem, a ja tutaj zrobię jakiś taki podkład, żeby było miło, muzyczny i sobie zanucę, e, nie wiem. Łubu dubu, łubu dubu, niech nam żyje prezes klubu. Nie umiem śpiewać, ale wiadomo, o co chodzi. <laughs> Dobra, tniemy tą pakę. Aguś tnie tą pakę.
Hm, to nie jest takie łatwe, jak myślałam.
Oj tam, damy radę. Dasz radę. No i dobra. Dobra, paczuszkę mam otwartą. Przejmę, przejmę sprzęt może z tej strony, żeby było widać, że tak, że Agnieszka cięła, tak oczywiście. Przejmę sprzęt. Aguś jednak się umie posługiwać nożem, jak należy. <laughs> No wiadomo, fach w ręku, dobra. Teraz <laughs> dostanie mi się opierdziel później. Teraz wyciągnę tutaj papierek, yy, zniknie ze stołu. Zrobię ekspresowo, żeby nie hałasować, także papier na stole. Papier ze stołu. Tak jest. I teraz ja może przejdę do otworzenia tutaj, do rozcięcia tutaj tej, e, no, tasiemki. Czy tam folii. To jest taśma klejąca.
Taśma.
No właśnie. Aha, tak w ogóle to yy, Cezary również mi przysłał buty. To jest taka teraz ostatnio taka, panuje taka moda na YouTubie. Wysyłamy sobie nawzajem buty. Ja wysłałem bambosze do Motion Ride, a Cezary przysłał mi kalosze.
Cezary ma rozmiar czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć, ojej. Cezary, o kurczę, czterdzieści pięć. Ale to fajnie, bo na przykład jak się jedzie nad jezioro, to nie potrzeba tych płetw, nie? Tak? <laughs> Czy jakoś tak.
No nie przesadzaj, to nie jest.
Oj, no wiem, no żartuję. Ma być miło i jest miło. Dobra, yy, to co? No tak, musimy, zanim...
A, ocena!
Zanim zerkniemy, o, dobra, już to się widziałem, dobra. Zanim jednak y, przejdę do, przejdziemy do tworzenia i omówienia tej zawartości tej paczki, ocena. Chcemy tą paczuszkę ocenić. Teraz mam tutaj dylemat, Aguś, jak to by ocenić? Co? Było zapakowane, nie? Tak całkiem, całkiem solidnie, kurde, powiedziałbym.
Całkiem solidnie. Papierek, spora ilość taśmy.
Spora ilość taśmy, spora ilość papieru, spora ilość, no tępy nóż sobie średnio dawał rady, ale przyznaję, było dobrze zapakowane. Tu widzę z góry jeszcze z karton, od razu mogę otworzyć, także.
Oficjalnie tej paczuszce i zarazem Cezaremu dajemy jaką ocenę?
Jednego złotego pencharda.
Jednego złotego pencharda, który się pojawi gdzieś w rogu, gdzieś, gdzieś go tu wrzucę. Tak jest, Cezary. Dostajesz jednego złotego pencharda. Umownie złotego, od razu mówię. <laughs> Ale to nieważne, nie czepiamy się. Dobra, to co? Może na bok, na bok sprzęta i przejdziemy do otworzenia i omówienia zawartości paczuszki. Od razu teraz wam mówię, że Aguś tak na, jeżeli chodzi o retro, no średnio się tak zna, uczy się dopiero, może tak?
Wiem, czym jest joystick, klawiatura. <laughs>
Joystick, e, no joystick, no ja się nie dziwię, no dobra, nieważne. Aguś wie, czym jest joystick, dobra, okej. Ja też wiem, czym jest joystick. <laughs> Także jeżeli będzie coś takiego e, retro, retro, takie wiecie, retro, no to ja to będę omawiał, a jak będzie coś takiego, nikt nie wiem co jest w środku, to omówieniem zajmie się Aguś. Otwieramy. Dobra, to co otwieramy? Takie były szybkie ustalenia. Ja uchylam wieko, a Aguś wyciąga karton. Mmm, jak ładnie zabezpieczone. A ja... Orzesz, kurza twarz. Dobra, dobra, dobra.
Ojoj.
O ja! Jeżeli uderzyłem teraz w statyw, przepraszam bardzo, bo jestem zajarany. To też na bok wezmę.
<laughs> Nawet nie widzicie, jak mu się oczy świecą.
Trzęsą mi się łapy. Co to jest? Co to jest? Ale fajne. Metali. To jest taka torba.
No, w sam raz. Wybieramy się na koncert, na wakacje.
Na... Czekaj, bo tak mam to u góry, tego nie widać. To jest taka torba. Jakie to jest fajne. Ej, to jest torba. No, do pracy mogę też to sobie nosić, ale będą chłopaki ten. Yy, bo to sam szatan, to jest szatan w formie czystej. To niektórzy będą mnie normalnie chcieli powiesić, ukrzyżować za to, ale będą tacy, którym będzie się to podobać. Ale...
Będą pasowali do siebie jak ulał.
Kto?
Ty i to.
Ty, ja? Ja i to?
Ten szatan i ten szatan.
Ten szatan i ten, dwa szatany. Ja cię kręcę, ale fajne. Dzięki Cezary, masakra. Hmm. Dobra, na bok, ale super. Ojoj. Aha, tu była karteczka. Karteczkę sobie zostawię, może na później, zapomniałem, że mam ją przeczytać.
Najpierw
Ej, dobra, to teraz zrobię, zrobię cięcie, przeczytam karteczkę i jeżeli będzie, będą jakieś informacje, które mogę wam przekazać, to wam to przekażę.
zróbmy cięcie.
Moment, cięcie, czytamy. Świetny, świetny list, naprawdę Cezary, dziękujemy ci bardzo za niego fajne słowa, fajne słowa zawarte, naprawdę jest mi bardzo miło.
I masz bardzo ładne pismo.
No właśnie, właśnie, bardzo ładne pismo.
W przeciwieństwie do nas.
Bardzo ładne pismo. Zobaczysz, bo paczka do ciebie już jest, czeka, czeka, czeka i wysłana zostanie w tym tygodniu, poniedziałek lub wtorek. Zobaczysz tam moje, moje pismo, się przerazisz, powiem ci szczerze. A może nie. Mam nadzieję, że się doczytasz. I tyle. Jeżeli chodzi o ten list, ten list niestety nie mogę wam przeczytać. Takie informacje są w nim zawarte, takie skierowane tutaj do nas.
Do mnie, do Agnieszki. Tak w skrócie opisane, co tutaj znajdę i tak dalej, i tak dalej. Także liścik muszę odłożyć na bok. Dzięki Ci serdeczne jeszcze raz, Cezary, naprawdę fajny. I teraz przechodzę do omówienia tego, co jest w tej paczce. Aha, dowiedziałem się, że to jest worek na kapcie, nawet nie wiedziałem. Dla mnie to będzie worek na kanapki, no wiecie, nie noszę kapci do, do pracy, noszę kanapki, także woreczek będzie naprawdę świetny. Dzięki, Cezary, super. Lecimy dalej z tematem. Teraz tak, z tego co wiem, co wyczytałem, tutaj jest coś, co jest dla moich oczu i tego nie będę no, otwierał. Także ta paczuszka idzie na bok, ale wiem, co to jest. Cezary, wszystko zostanie przeze mnie sprawdzone, ale muszę ją odłożyć na bok. No to może po kolei. Dostałem od Cezarego dwa padziki do Playa. Nie są to analogi, ale takie no, oryginalne. Są troszeczkę, widzicie, takie Piotrek jakiś, od jakiegoś Piotrka. <laughs> To jest pad od jakiegoś Piotrka. No, jest, stan jest ogólnie ok. Jeden działa, drugi jest niesprawny, ale będzie na części. Także no, fajnie, fajnie, super. Padzików nigdy za wiele, zwłaszcza że ja do Playa mam chyba tylko jednego szarego, to teraz będę miał dwa. Świetna sprawa. Także padzik numer jeden, <laughs> naprawdę fajnie. A tu jest Piotrek? Nie, tu już nie ma Piotrka. Ten jest od kogoś innego, nie od Piotrka. Ten jest w lepszym stanie, może to jest ten działający. To jest nie problem, bo mogę sobie z dwóch zrobić jednego. Któryś nie działa, także to będzie fajnie. Ten padzik też jest w fajnym stanie. Troszeczkę czyszczenia, oczywiście będę to robił. Generalnie dalej planuję zrobić odcinek jakiś tam o tym PlayStation jeden, od renowacji, jakoś tak się nie mogę zebrać, ale, ale <laughs> już coś tam się rodzi w głowie. Także dwa padziki, dzięki serdeczne. I teraz tak, co dalej? Może Aguś, zaczerpnij dłonią. No może być to, co tu widać. O, bardzo ładnie, tak. A co to jest?
Potrafię powiedzieć, co to jest.
Mysz. <laughs> To jest mysz, mysz manty. Mysz taka coś ala dla graczy, tak?
Dla graczy.
Dla graczy mi się wydaje. Tak jest, dla graczy. sto pięćdziesiąt centymetrów kabla. E, czy to jest U S B? A wiecie co? Myknę, pyknę i otworzę. Otworzę, otworzę. Chcesz otworzyć? Czy ja otworzyć?
Otwieraj.
Otwieraj. <laughs> Puk, puk, to tam. W harcerze. <laughs> Nie wierzę. Otwieraj, chamie, glina nie kłamie, dawaj. <laughs> Sorry. No co, ja taki jestem trochę, no. Siamajda. Oj, przepraszam.
Ups, sorry.
Przepraszamy. To z emocji. Także jest myszka. Wiem, że trochę wyszarpałem to z tego pudełka. I myszka, ojej, jaka ona taka długa. Uuu, to jest kawałek takiej, nie?
Wygląda całkiem fajnie.
Fajnej myszki. Ja podejrzewam, że po podłączeniu to się może świecić. Tutaj dlatego to jest taki przezroczysty plastik. Zobaczcie, jak ten gryzon fajnie świeci. Masakra.
I zmienia kolory. Przewodowa, czyli będzie miała lepszą czułość niż te myszki bezprzewodowe, bo ja mam też taką tanią myszkę bezprzewodową i ona ma kiepską czułość, się przycina, także tą będę mógł sobie sprawdzić. Fajnie, bo może mi się sprawdzić do montowania moich filmów, bo niestety do filmów i do grafiki, do obróbki ta moja myszka czasami, mówię, się przycina i w tym momencie po prostu to, co robię, to się zaczyna kaszanić. Może ta mi się sprawdzi lepiej, na pewno to sprawdzę. Jeżeli będzie działać, oczywiście podzielę się z Tobą, Cezary, jak najbardziej. Fajnie, super. Fajna myszka, taki fajny, futurystyczny wygląd. Made in China, teraz wszystko jest made in China tak naprawdę, także kółeczko, ale to jak, jak Skorpion tak wygląda. To był jakiś model taki, nie, Manta Gamer, nie, Manta Scorpion Gamer, dobra. <laughs> Także myszenia, myszunia, myszenia, myszunia. Teraz ja, teraz ja wyciągnę i my tu mamy tak, może to pod spodem, o. Cóż tam lata? A więc tak, może tak, na początek. Killzone, Killzone na Playa dwójkę i yy, fajnie, w pierwszą część, bo grałem chyba w dwójkę i trójkę i Killzone Shadowfall, chyba to jest ten ostatni. W Killzone jedynkę nie grałem yy, i będę miał szansę sobie go ograć, zobaczymy. Także rzucę okiem do środka, fajnie, Killzone na Playa, oczywiście dwójkę, na jedynkę nie było Killzone'a. Yy, co my tu mamy? Tu jest jakaś koperta, to jest chyba gra. Także zobaczymy. Taram! Znaczek E A Sports. <laughs> Teraz mi się, teraz mi się przypomniało to coś u Energika często widziałem. Energik nazywa to ochraniaczem na suty. <laughs> Tyle, że ja mam duże suty i na przykład to mi ciężko by tak było, żeby to mi ochroniło. <laughs> Suta. <laughs> Co? Chcesz go?
<laughs> Nie, dziękuję.
Tak bym ci nie oddał, on jest mój. E A Sports, naprawdę fajny. I teraz yy, muszę gdzieś tutaj, może tak, troszeczkę na bok to odstawimy, żebym miał gdzie to układać.
Hmm.
Muszę rzucić okiem, bo tu jest, tak jest, tu jest płytka w tym opakowaniu. Tadam, Platinum, Killzone, Sha-, Killzone Shadowfall, Killzone jedyneczka. Oczywiście do pudełeczka. Killzone jedyneczka do pudełeczka. Nie ma instrukcji, taki problem to nie problem. Także jest fajnie. Killzonik będzie ogrywany na pewno też. W końcu się zbiorę do tego i to zrobię, bo naprawdę mam mało czasu tak naprawdę ostatnimi czasy. I przypineczka E A Sports, naprawdę fajna. I teraz, Aguś, możesz ty zaczerpnąć dłonią.
Teraz moja kolej. Będzie dla ciebie niespodzianka.
Tak jest. O!
Mm, nie zgadniesz.
No nie zgadnę. A tu coś jeszcze jest na dole.
Myślę, że rozmiar troszkę...
Ja! Ale fajnie. Eee, pany Street Fighter versus Tekken.
No, rozmiar będzie na pewno na mnie mały, to będzie jakaś... Yy, to będzie jakaś emeczka.
M K, ale mała M K.
Ej, co mała M K? Zaraz będzie...
Jeszcze troszkę diety i będzie dobra.
Cicho, będę sprawdzał. Cicho, nie znasz się, będę sprawdzał. Co to hediety? <laughs> Będę sprawdzał. Ej, zrobię tak, jeżeli, jeżeli zmieszczę się w tą koszulkę, tutaj za chwilę dostaniecie zdjęcie moje w tej koszulce, oczywiście bez twarzy. <laughs> Żeby nie było. <laughs> Z tradycji musi stać się zadość, nie ma inaczej. A jeżeli nie zmieszczę się w tą koszulkę, no to zdjęcia nie będzie, ale jest świetna. Jeżeli nie zmieszczę się w nią, nie szkodzi. Mam plan. Być może dałoby radę to w antyramę włożyć. Jak myślisz?
No na pewno.
Nie? Włożyć to w antyramę i sobie powiesić, niech będzie, bo jest koszulka fajna. A to widać jeszcze jest jakiejś lepszej firmy, to jest jakaś Level Upwear. No to to musiało, tak pisałeś, i gdzieś z daleka do ciebie. Rzeczywiście Capcom to jest oryginał jakiś. Jest naprawdę fajna. Czekajcie, czego to jest znaczek? Zapomniałem. Cholera, nie pamiętam. Ale naprawdę świetna. Może tu będzie napisane na metce, jest jakaś metka, tu z boku jest. Z boku, nie mów tak, z boku do mnie. Nie, tu jest tylko men's t-shirt, Malajzja, coś tam po rosyjsku i tak dalej. Okej. Także koszuleczka naprawdę świetna. Poza tym, no my tutaj z Cezarym mamy takie tematy związane ze Street Fighterem. Obydwoje tego Street Fightera tutaj lubimy, że tak powiem, ogrywać. Robimy to tak naprawdę chyba często gęsto. Znaczy ja gram często gęsto w Street Fightera. Nie wiem, Cezary, przepraszam, czy też grasz w Street Fightera teraz, tak? Jak grasz, to pisz. Pisz śmiało. Także to mogę już sobie na bok wziąć. Ale jeszcze zrobię teraz cięcie, rzucę okiem, czy przypadkiem w, tym, w tej czarnej folii, którą przed chwilą odłożyłem na bok, czyli tutaj w tej, nic nie ma. Dobra, jesteśmy z powrotem, wszystko co było do przejrzenia folii przejrzane. Cezary, wszystko będzie przesłuchane. Dzięki serdeczne. Ale jeszcze dodatkowo znalazła się jeszcze jedna zguba. O niej czytaliśmy też w liście, tylko nie wiedziałem, gdzie to jest. A więc znalazła się, a jest to
Ta oto figurka. Super Mario grający w golfa.
Super Marian grający w golfa, tak. Super Maryś grający w golfa. Bardzo fajny, malutki, ale naprawdę fajny. Troszeczkę widać taki, <laughs> troszeczkę ktoś się nim bawił kiedyś. Gdzieś tam to przeleżało, ale fajny patent, bo Marianek, ogrywam też gry na Super Nintendo, a Marianek to przecież Nintendo. Także Marianek znajdzie swoje miejsce gdzieś tutaj u mnie. W sensie, w sumie nie tylko na filmach z Nintendo, będzie e, na każdym jednym filmie. Będzie miał swoje miejsce gdzieś spocznie na półeczce i będzie widoczny <laughs> na każdym filmie moim, od teraz tak naprawdę. Także dzięki serdeczne, Cezary. Kolejny fajny taki akcencik. Marianek. Marianek na razie tutaj wędruje. I tak, podsumowanie drobne. To wszystko, co mi przysłał Cezary. Normalnie świetne, świetne. To, to jest super. To jest super, a worek to jest normalnie masakra. Nie? To jest, to jest kosmos taki. Mam, mam taki swój stary plecak, taki troszeczkę już wysłużony. No noszę go do pracy, ale teraz będzie worek. Teraz będzie worek, nie inaczej. <laughs> Kiedyś tam jeszcze, to bym się wstydził takie coś nosić, powiem wam worek, bo tak myślałem, że nie powinno się tak afiszować z tym, że słucham rocka i jestem fanem tego i tak nosić to wszystko. Zmieniłem swoje zdanie, no jakiś czas temu. Teraz to jestem dumny z tego, że takie coś mogę nosić. Także Cezary, to będę nosił z dumą.
To tak, z dumą. Koszulkę. Miałem przymierzyć koszulkę. Dobra, przymierzam koszulkę, zobaczymy. Za chwilę <laughs> zobaczymy, czy, czy się zmieściłem w nią, czy nie. To co? No pasuje, czy nie?
Troszkę przykrótkawa, ale...
Trochę przykrótkawa i w ogóle powiem wam, że tak widać na mnie, nie będzie widać, ale że jestem umieśniony. Moje mięśnie bardzo ładnie są wyeksponowane w tej <laughs> koszulce. To znaczy, powiem tak, nie wiem, czy będę ją nosił na co dzień, bo yy, no nie wiem, <laughs> jest troszeczkę mała, ogólnie pasuje, gdyby była trochę dłuższa, byłaby lepsza. Ale jeżeli zdecyduję jej nie nosić, trochę też mi jej szkoda, powiem wam szczerze, bo jest fajna, to tak jak mówiłem, trafi gdzieś u mnie na ścianę za antyramę i będzie sobie wisieć, bo jest naprawdę fajna, bardzo mi się podoba. Dzięki ci, Cezary, serdecznie. Tutaj y, tymczasowo szatan trafił na stół, tak tutaj, szatan w formie czystej. Świetne, naprawdę świetne. Dobra, no co, to by było na tyle, jeżeli chodzi <laughs> o ten unbox. Tak jak mówiłem, Cezary, paczuszka do ciebie startuje za niedługo. Mam nadzieję, że przyniesie ci tyle <laughs> samo frajdy, co tutaj te twoje fanciki do mnie. Naprawdę fajne. Fajne to było, nie? Nie spodziewałem się w sumie, że miało być jakieś retro, coś tam, coś tam. Zobaczcie. Nie? Tak? Zask- no nie.
Rewelacja. Widać, że cię zna, to raz.
Widać, widać, że dużo maili tak wymieniliśmy i tak dalej, nie? Ze sobą. Cezary, trafiłeś normalnie w sedno, powiem ci, to, to jest, to jest, to jest masakra, nie? Granie, granie też, ale to, to jest, to jest kosmos. Ja jestem w niebo wzięty. No nie oddam ci jak tego tutaj teraz mojego szczęścia, chociaż to może w głosie <laughs> moim słychać, ale radocha na maksa.
No właśnie w takich momentach szkoda, że nie pokazujesz twarzy, bo to sama intonacja głosu nie oddaje tego w zupełności.
Widać. No, ale Aguś może wam potwierdzić, że jestem zadowolony, że się cieszę z tego, co dostałem, nie?
Jak dziecko. Na twarzy banan.
Jak dziecko. Na twarzy banan, a poza tym troszeczkę w tej koszulce jak dziecko wyglądam, tak czuję się bardzo młodo. <laughs> Powrót do przeszłości pełnym ryjem. <laughs> Można tak powiedzieć. Dobra, to co? To było na tyle chyba, nie? Tak. Dzięki wszystkim za obejrzenie, <laughs> za, za to, że oglądacie e, moje filmy. E, fajne, fajne są te komentarze. Naprawdę lubię je czytać. To tak daje mi do myślenia, że to, co robię, robię dobrze. Widzicie, tak staram się troszeczkę tak rozwijać te swoje filmy, tak technicznie dopracowywać, tak troszeczkę tak, no tak do przodu, cały czas do przodu. Tak chyba mi się udaje. Wasze komentarze są tego potwierdzeniem, że chyba mi się udaje. Z tego jestem bardzo zadowolony. Także dzięki wam wszystkim za to, że oglądacie, za to, że komentujecie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. W sensie pozdrawiamy, prawda?
Oczywiście.
Oczywiście.
Do zobaczenia, do usłyszenia bardziej.
Pozdrawiam. Z Agnieszką do usłyszenia, ze mną też do usłyszenia. Z Agnieszką może za jakiś czas, ze mną troszeczkę szybciej. Także <laughs> dzięki wszystkim serdecznie za obejrzenie. Pozdrawiam was, Penchard.
I Agnieszka.
I do następnego. Trzymajcie się. Cześć.
Hej.
No i żółwik, standardowo. Tak jest. Na razie.
Cześć.
Cześć.
Dzisiaj chcieli... Cześć. <laughs>
Jeszcze raz. Uduszę cię, dawaj. No ja, nic z tego nie będzie. No kurczę.